Jeszcze raz?
Najlepsze są kobiety, te, które się nie szanują. Nie wiesz dlaczego.
Nie.
Bo się nie oszukują. Bo nie oszukują siebie i innych. Dalej widzę, że nie, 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 nie tego. Nie, tu mi nie, to akurat o to, co chodziło, co, co zadał właśnie ten Siux, to jest, to jest mój autorskie, to co ja sobie sam gdzieś wypracowałem na, na temat tego, co tutaj gdzieś spotkałem, usłyszałem i całej tej reszty, która tego. Najlepsze dla mnie są te kobiety, które się właśnie nie szanują, bo wszystkie krzyczą, że się szanują. Ja bar- najbardziej lubię te, które się nie szanują, bo się nie oszukują, czyli nie ma typu powiedzenia, powiedzmy, ja jestem teraz wolny i cała reszta i kobieta ci mówi, że zapewne, żeby tam pójść z nią na snapa i całą resztę, to jest normalne i nie ma czego tutaj się wstydzić, że, że idą jakieś tam y, nudle na czacie, na, na tym, na tym snapie i całej reszcie, czy gdzie, gdzie miałoby to nie być, do, do jakiegoś poznania i ona ci mówi, że ona, wiesz, ona musi z tobą, ona cię musi znać i ona musi cię znać tydzień, dwa, pięć lub tam ile by sobie nie, za, nie, nie zapragnęła, kurwa, bo po tym jest jakaś różnica, co nie? Więc to jest, to jest według mnie takie oszukiwanie. Pamiętajcie, facet jeśli ma odejść od was, odejdzie czy po pierwszym dniu, po zobaczeniu czegoś lub po zrobieniu czegoś z wami. Tak naj, najczęściej kobiety też robią takie wyzwania. Stawiają takie kurwa wymagania, jakbyście miały, mieli kurwa zainstalować najnowszą Forzę i ona ma wymagania, tak samo kobiety mają swoje wymagania. Jednym z nich jest na przykład, że y, większość, przynajmniej nie mówię o wszystkich, ale większość te, które się szanują, mówią, że y, na przykład nie ruchają się bez związku, co nie? Czyli trzeba być z nimi w związku. I to nam stawia jakieś kurwa y, wyzwanie, to jest wyzwanie, czyli musimy specjalnie być z nią w związku, bo powiedzmy oczekujemy od niej, chcemy ją sprawdzić, zobaczyć jak to wygląda, po prostu mamy ochotę zaruchać. Tak jest w większości facetów. I musimy z nią specjalnie, z tą kobietą oszukiwać ją, że ją kochamy, że zauroczyliśmy się i całą resztą, chociaż wcale tak nie jest. Wcale tak nie jest, nie mamy. My chcemy tylko od niej czystej, takiej zwierzęckiej, jak, jak zwierzęta między mają między sobą, czyli idą, wąchają sobie dupę, yy, później ładują się w nią. To tak samo faceci, u facetów też takie coś występuje, że po prostu nie chcemy żadnych uczuć, nie chcemy się wiązać, ale kobie- akurat ta kobieta postawiła nam przed nami takie wyzwanie i często faceci oszukują w ten sposób kobiety, że idą w tą grę, idą w tą grę i chcą zdobyć coś. Ile by miała nie trwać, czy to będzie miesiąc, dwa i znałem sam takich zawodników, którzy, którym powiedzmy zazwyczaj nie było gdzieś tego oporu stawianego, a ta postawiła i postanowili zagrać z nią w tą grę. I czekali na tyle długo, aż ona w końcu po napływem tego upłyniętego czasu, czy czegokolwiek, po prostu odpuszczała i dopuszczała ich do pewnych jakichś tam sfer, przekraczali je, a później po złości za to, że kazała im czekać, zostawiali ją, tak żeby czuła się jak najgorsza jakaś tam szmaciura, co nie? Nie mówię, że to jest wcale dobre, ale właśnie też twierdzę, że dużo rzeczy byłoby prostszych, jakby kobiety miały gdzieś troszeczkę bardziej podejście jak u facetów, co nie? Czyli, czyli bez żadnych jakichś takich dziwnych wymagań, specjalny, spe, specjalnego zaciągania w jakieś związki i całą, całą resztę. Dla mnie związek to jest coś ważnego. Pomimo wszystkie, pomimo wszystko, co tam dziś uważam, sądzę i myślę, uważam, że pakowanie się w związek z osobą, której się nie kocha, nie darzy się żadnym uczuciem, żadną, żadnym zaufaniem, to jest coś przejebanego. I tego nie powinniśmy robić. Pomimo tego, że nie poruchamy, nie tego, nie pakujemy się. Nie pakujemy się, bo ja nie lubię krzywdzić innych osób, kurwa, w szczególności dziś, dziś kobiet, bo chyba żaden z nas nie ma takiej przyjemności patrzeć, jak druga, powiedzmy, no bez obrazy, słabsza płeć teoretycznie płacze i my jesteśmy powodem tego. Nie chcemy, żeby żadna osoba przez nas płakała, bynajmniej ja bym nie chciał. Wolę, jak osoby się przy mnie cieszą, niż są gdzieś zasmucone. I to jest, i to jest pewne, i to jest, i to jest tego pewne, ale często kobiety właśnie tak robią, że stawiają nam ultimation i my musimy, kurwa, iść w tą grę wtedy. I często faceci robią po złości. My też robimy po złości. Tak jak kobiety robią nam po złości, my też robimy. I wtedy wychodzimy na fiutów, bo nagle okazało się, że poruchał i nas zostawił, co nie? I wtedy te kobiety są odrzucone. Nie zostawił ją przez to, że poruchał, tylko przez to, że ona postawiła przed nim właśnie takie wyzwanie, zabroniła mu czegoś i on musiał na to czekać, wiesz. Nie, niektórzy nie lubią czekać, nie lubią takiego, że wyczekane smakuje lepiej. Gówno prawda. Smakuje tak samo dobrze na początku, jak i pod koniec związku. Stąd też jest takie moje gdzieś wypracowane zdanie na ten temat. Te, co najgłośniej krzyczą, że się szanują, to są największe kurwiszony na osiedlu. Później tak wychodzi, że puściła chłopaka w kant, kurwa, z pięcioma i już nie jest fajnie, ale one zazwyczaj najgłośniej krzyczą, co nie? Zna, znałem takie przypadki, stąd też mówię yy, bardziej na życiowo. Nie wszystkie, nie tyczy się to każdej kobiety, ale przynajmniej z tego, co gdzieś widziałem, usłyszałem i widziałem też od innych osób, stąd też wiem, że to jest prawda. Co ty uważasz na ten temat? Jak bardzo się mylę? O, może tak, bo widzę ćmoknięcie, więc jak bardzo, jak bardzo się mylę w tym, co powiedziałem. Co?
Nie to, że się mylisz, po prostu e, zaczęłam mieć rozkminy, czy pewna osoba ze mną tak postąpiła, jak ty mówisz. Tylko że ja żadnych ultimatów nie stawiałam.
Wiesz co, no nie można powiedzieć tego dokładnie, no ja też nie jestem, kurwa, super znawcą i nie, nie tego, ale to czasami tak występuje, tak to po prostu działa u facetów. My mamy takie myślenia. U nas, jak kobiety mówią, że właśnie to głupie powiedzenie, że wyczekane smakuje najlepiej. Gówno prawda, gówno prawda. Ziemniaki, na które czekamy, kurwa, tyle czasu, nie smakują wcale lepiej. My jesteśmy wkurwieni później, że je, kurwa, jemy po takim okresie czasu. Jesteśmy po prostu głodni. Jesteśmy głodni i je zjedliśmy, kurwa. Jakbyśmy mogli
Hej, D J Moczyki.
i mieli do wyboru co innego, nie wpierdolilibyśmy tych ziemniaków, co czekaliśmy na nich godzinę. Bo byliśmy głodni, kurwa, i jesteśmy jeszcze bardziej głodni, co nie? Tak jest w wypadku też kobiet. I dlatego nie lubię, nie lubię Nie lubię takiego oszukiwania, bo ja uważam, że właśnie ten cały, cały podryw, fakt, że to jest fajna otoczka, te poznawanie się, całe, całe to wszystko. Właśnie najfajniejsze jest poznawanie, kiedy poznajesz drugą osobę. Ja no, kocham poznawać nowych ludzi, kocham rozmawiać z nowymi ludźmi i to jest super, bo każdy dzieli się ze mną jakimś, jeśli oczywiście chce, swoimi przeżyciami. To jest fajne i to jest bardzo fajne. Ale jak widzę już na przykład gdzieś od boku, czyli typu w klubie, typu na imprezie, typu cała ta reszta, gdzie trzeba, gdzie one kurwa się proszą o to, żeby powiedzieć im to, czego chcą usłyszeć, żeby coś dostać, no to... A...
Poczekaj, cześć D J Włóczyki, Patka, szanujesz się? Według niektórych jestem dziwką, według niektórych się szanuję. Mi ciężko stwierdzić. <clears throat> Rozpędzony naleśnik, dziękuję za pozdrowienia, ja również cię pozdrawiam.
Znaczy wiesz co, to może tak brzydko brzmi, to, bo to brzydko, brzydko jest gdzieś tam powiedziane, że się człowiek nie szanuje. Ja uważam, że kobiety właśnie, które teoretycznie, nazwijmy to, nie szanują się, podchodzą po prostu świadomie do tego, jak faceci. Mają po prostu zachowanie pod tym względem przyjęte bardziej przez facetów, czyli, czyli to one ruchają, nie faceci. To one sobie znajdują tak jakby powiedzmy swoją ofiarę, one ją wybierają i one są tego świadome. One są świadome, nie są kurwa zbałamucone, oszukane, porzucone, płaczą później, tylko one się cieszą i później chwalą się innym koleżankom, że tego przystojniaka wyruchały. I tyle. I to też występuje u kobiet. Kobiety też się tak zachowują. Bardzo mało, bardzo mała grupa, ale widzicie, nie mylę się.
No wiem.
Patka możesz zostać.